Yo, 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 yo! Cześć widzowie, cześć siemanko. Z tej strony ja, Domin F N trzynaście, a ja dzisiaj w takim pięknym razie zaczynam serię z Grand Theft Auto pięć, gdzie będziemy sobie grali. I jak widzicie, jeździmy sobie w Night Sharku. I już wam mówię, jak najlepiej zacząć w G T A Grand Theft Auto G T A pięć Online, wersja Enchanted. Nie gram na Legacy, bo na Legacy jest mega dużo cheaterów. Tak. Na samym początku, jak macie, jak macie, wchodzicie sobie, dostajecie cztery miliony. Wybieracie sobie rolę prezes i tam już wybieracie sobie dowolne rzeczy. Dostajecie na, dostajecie na start takiego Night Sharka i, i takiego Night Sharka na start. I najlepszy pojazd, który możecie sobie tam wybrać, to jest Kuruma. To jest najbardziej opancerzony. Potem jedziemy sobie, <clears throat> już sobie wszystko tam ogarniecie. Jedziemy sobie do apartamentu wieżowca. Do tego, do waszego biura, które sobie wybraliście. Ja sobie wybrałem tu biuro e, przy, przy plaży Maze Bank. I jeszcze do tego dostajecie gratisowy apartament do napadu, który jest mega fajny, bo możecie wynieść z tego Bushmana.
Shit!
Przyjeżdżam swoim Night Sharkiem.
Every time!
I lecimy sobie <clears throat> do góry, czyli do naszego, naszego, naszego wieżowca. Ja mam, ja mam przy plaży, bo pasuje mi ta lokalizacja, bo mam mega blisko do mojego apartamentowca. Więc mi to najbardziej pasowało. Oczywiście możecie sobie, jeszcze możecie sobie, możecie sobie dużo rzeczy powybierać.
Boss.
Nie? Ja sobie tylko pójdę tutaj sobie i sobie zarejestruj się jako szef. To jest SecuroServ, załóż organizację. Lecz na pewno sobie tryb pasywny jest wyłączony. Ok. Jestem już swoim prezesem mojej organizacji Sigma Boy. Idziemy sobie do tego takowego laptopa. Więc idziemy sobie do tego laptopa. Jeśli macie magazyn, magazyn to, to jest pełny ładunek, logujecie się do swojego tego.
Macie pojazdy ekspresowe.
Vehicle cargo. Okay, if you want to start trading, you're going to need warehouse space to store the cars.
Tutaj macie jakieś to, ale to mnie nie interesuje.
See what's on the market and make your purchase.
Najbardziej interesuje nas specjalny ładunek.
So this is your summary page. It gives you an overview of your holdings.
Idziemy sobie.
The warehouses you own, you can have up to five.
Czekajcie, niech przestanie mówić, bo mnie to denerwuje.
How much stock you've got and what your capacity is.
Bla, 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 bla.
The more stock you hold, the better your negotiating position and the higher the resale price.
Dobra. Idziecie sobie, idziecie sobie, macie widzowie posiadane i klikacie sobie widzowie w tą waszą. I możecie sobie coś tam ogarnąć. Ja na przykład zrobię sobie jedna sztuka biżuteria, dwa tysiące i mały ładunek. Specjalnego przechwyć biżuterię. Lecimy sobie widzowie po tą biżuterię.
What's cooking? Let me know.
Ogólnie sobie obczajcie, jak to biuro wygląda. Tam na ulicę. Ja aktualnie gram na laptopie. Jak możecie widzieć, mam lagi, bo nie jest to jakoś najwybitniejszy laptop. To jest po prostu taki zwykły laptop, ale działa. Więc my sobie teraz pójdziemy sobie z biura.
It's there for taking.
Ja tam zazwyczaj walę tą, tą bakę. Bo idziemy sobie w mowę, klikamy Escape i tu mamy jechać ter terminal, terminal. Czekajcie, czekajcie. Ustawienia. Dźwięk. Musimy sobie muszę sobie ściszyć. Oczywiście w tym czarku macie działka, przecież możecie sobie tak strzelać, tak o, patrzcie. Więc jest to me... mega fajna opcja. Muzykę wyłączyłem, więc mnie denerwowała. Aha, sorry, mi to słowo. Ja jestem ogólnie widzowie <clears throat> drive mistrzem w tej grze. Prowadzenia samochodów. Jeśli będziecie słyszeli mojego tatę, to to chill bomba. Na spokojnie widzowie. Więc jedziemy sobie po tą biżuterię. Dowozimy.
Teraz sobie wejdziemy sobie na terminal, czyli na, na statku. Tam gdzie przypływają statki i takie te różne. To się nazywa terminal. Hmm, a już myślę, że będziemy przejeżdżać widzowie przez industrialkę. Sorry, widzowie, nawet nie wiecie, co to pewnie jest industrialka, ale tam mniejsza o to. Idziemy sobie widzowie na terminal. Oczywiście widzowie są na, na private, na private sesji. Wjeżdżamy sobie tędy. Oj kurde! No drzwi mi z Night Sharka wyleciały! Co ja zrobiłem? No widzowie, kliknąłem przez przypadek F. I wyskoczyłem z samochodu, jeszcze mi drzwi ucięł. O Jezus. O. Przez przypadek widzowie spaliłem. Coś od alkoholistów w piosach mogą doprowadzić do specjalny ładunek. Hmm. To musi iść w tamtą drugą stronę. <clears throat> Dobra, widzowie. Mamy, widzowie, nasz specjalny ładunek. Teraz widzowie szybko zwijamy. Bo zaraz się tu zjadą pewnie. No, widzowie, że mamy tego Night Sharka, że on jest szybkim i plus, szybki plus to, że on ma działko. Widzowie, teraz już wszystkich. <clears throat> Ludzie, mam Night Sharka. Jeśli, jeśli przede mną, tak dosłownie jakby tamten chłop był, to ja włączam działka i już go nie ma, nie? No tylko dosłownie. To jest tylko widzowie kilka sekund, już chłopa nie ma, nie? Już on jest zmieciony. Tak wygląda pyk i mam to działko. O cholera. Jak cholera? O cholera. To jestem chyba najlepszym. O Jezu. No to jestem najlepszym kierowcą w tej grze. No, no, tylko już chłop jest zmieciony strasznie. Jest to mega fajne i też widzowie Night Shark może mieć rakie-, rakiety. <clears throat> Więc jest to mega fajna opcja z tymi rakietami. To wiecie, to, to są chyba, to są też to są rakiety namierzające, że jedziecie sobie, to wam ten, tylko wy takie pciu, pciu, pciu.
Więc tylko. Oj. Dobra, widzowie, to by było na tyle, bo wywaliło mi G T A, więc elo.